Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Tadeusz Jarmuziewicz, poseł, szef Opolskiej Platformy Obywatelskiej, były wiceminister.
Witam serdecznie.
Panie pośle, grzyby są w tym roku?
I to nawet nieźle, muszę powiedzieć. Zupełnie udany rok. Oczywiście idzie mi tam do premiera Piechocińskiego, który jest absolutnym liderem. W momentach, kiedy jest susza, facet informuje wszystkich, że temu dał 50 prawdziwków, temu.
I fotografuje się z koszami tych grzybów.
Wiarygodne inaczej. Wiarygodne inaczej, powiem, ja się tutaj trzymam swoich ścieżek, chodzę tylko na nogach, na grzyby, nawet nie jeżdżę rowerem. W tym roku już mam gdzieś koło 6 litrów suszu samego. Nie wspomnę o 2 litrach ususzonych i zmielonych kani. Kapitalna dodatek do panierki.
Mhm. Ma pan teraz więcej czasu chyba, żeby...
Od 17 czerwca rzeczywiście mam więcej czasu.
Mhm. Ale podejrzewam, że nadmiar czasu panu nie służy i będzie chciał pan robić więcej w polityce.
Znaczy, to już w sobotę był taki moment, kiedy mogę powiedzieć, że zwodowano pewien projekt. To znaczy
Tadeusz Jarmuziewicz szefem Opolskiej Platformy Obywatelskiej.
tak, struktury miejskie, natomiast to jest narzędzie do skrzynki z narzędziami. Gdyby się kiedyś myślało o czymś więcej, to można tego użyć do tego, żeby...
No dobrze, to ja zapytam od razu. To coś więcej to prezydentura w Opolu.
No nie wykluczam. Nie wykluczam, natomiast ja z uporem powtarzam, że prezydentura jest możliwa wtedy, jeżeli cię rekomenduje partia. Można sobie wystartować solo ze swojego komitetu, komitet Tadeusza Jarmuziewicza, ale bez przesady.
Mhm.
Jestem szefem struktur miejskich. W związku z tym, kto by nie był kandydatem, to ja muszę tę kampanię przeprowadzić w najlepszej wierze, bo dalej mi zależy na tym, żeby Platforma rządziła. Oczywiście bardzo mi zależy na tym, żeby listy do Rady Miasta miały taki charakter, żeby potencjalny prezydent z Platformy Obywatelskiej, znaczy tego akurat jestem pewny, miał poparcie w Radzie.
Miał poparcie w Radzie.
Znaczy i to jest, i powiem tak, odpowiedzialność dla tego gościa, który dzisiaj jest, mu wskazuje na siebie, szefem struktur miejskich, jest zdecydowanie większa jak dotychczas, bo to trochę, ja mam ciągoty sportowe, nie pozbędę się tego.
Mhm.
W trzech rundach eliminacyjnych, mówię o trzech fazach, o trzech kadencjach poprzednich rad miasta i prezydenta Zembaczyńskiego, w trzech rundach eliminacyjnych trener poprowadził drużynę do zwycięstwa. Jest czwarta, jeszcze trudniejsza runda w tej chwili i nowy trener
I pan chce tą passę utrzymać.
chce, no ale jednocześnie proszę zobaczyć, jaka odpowiedzialność, bo gdyby się nie udało, to popatrz, przed tobą gość 3 razy dał radę, a ty się dotknąłeś, tylko i się posypało.
No tak, to od czego zależy to, czy Tadeusz Jarmuziewicz wystartuje w wyborach prezydenckich?
Od rekomendacji partii. To powiem tak, struktury opolskie, ale proszę zauważyć, nie.
Rekomendacja partia, czyli Leszek Korzeniowski musi się zgodzić?
Myślę, że większy interes partii. To znaczy, jeżeli się okaże, że w wyborach parlamentarnych, w wyborach do Europarlamentu będą startowali inni ludzie, jak dzisiaj, to może się okazać, że będzie inny kandydat też, prawda, na prezydenta. Proszę zobaczyć, że struktury opolskie są dość bogate, jeżeli chodzi o ludzi z doświadczeniem, ludzi, których nie strach by było wystawiać na prezydenta. Proszę zobaczyć, że mamy trójkę parlamentarzystów w strukturach miejskich, bo jest eurodeputowana, jest senator i jest mówiący te słowa.
Mhm. Ale to znaczy, że pan rozważa też start w eurowyborach?
Nie, nie, absolutnie nie.
Nie.
Tylko mówię, że tutaj ilość, jeden z moich przyjaciół mówi, ilość zmiennych niewiadomych jest na tyle duża, że ja zaznaczyłem na początku, narzędzie do skrzynki z narzędziami. Bardzo chętnie bym go użył, natomiast odpowiedzialność za struktury miejskie powoduje to, że jeszcze się gryzę w język.
Mhm. Ale to jest tak, że jest umowa między panem a Leszkiem Korzeniowskim. Pan zostaje szefem Platformy w Opolu, kandyduje na prezydenta miasta, ale nie przeszkadza Leszkowi Korzeniowskiemu w wyborach regionalnych.
Ja jestem gotów go zgłosić nawet na zjeździe 26 października.
Mhm.
To jest naturalna historia. Tak jak ja jestem, byłem, tak mi się wydaje, byłem jakoś naturalnym kandydatem do struktur miejskich w Opolu, tak Leszek jest naturalnym kandydatem do struktur wojewódzkich na Opolszczyźnie.
Czyli będzie kontynuował swoją karierę na tym stanowisku już któryś rok z rzędu.
Będzie dalej szefem struktur wojewódzkich.
Zrobił pan prezent opozycji tym, że pan wygrał te wybory. Znaczy, w ogóle, jeśli tu można mówić o wyborach, bo pan jedynym kandydatem. Opozycja się cieszy oficjalnie, chwali tą decyzję w prasie.
Znaczy, ja wiem, do czego pan zmierza, natomiast jeżeli w polskim życiu publicznym osoby, co do których są jakieś wątpliwości prawne, miałyby się wycofywać z życia politycznego albo nie kandydować na jakiekolwiek urzędy, to mielibyśmy pustynię.
To prezydent Zembaczyński nie byłby ani jedną kadencję prezydentem.
Dziękuję, że pan to powiedział.
<clears throat> Wioletta Porowska, przejaw politycznej pychy.
No nie wiem, co mam powiedzieć. Znaczy, ja powiadam, odnoszę wrażenie, że byłem naturalnym kandydatem. Patrząc na poparcie społeczne, może źle ulicę obserwuję, może otoczenie, w którym bezpośrednio funkcjonuję, jakoś jest niemiarodajne w stosunku do tego, jaka jest rzeczywistość, ale pozwolę sobie brnąć w tym wszystkim, jeżeli tak to można powiedzieć.
No, poseł Garbowski, w Opolu Platforma nie postawiła na młodość.
No, brak mi słów, no co ja mam powiedzieć?
Dobrze, panie pośle, a jak sprawa z CBA wygląda? Śledztwo, które toczy się w prokuraturze w Warszawie.
W 2007 roku, obejmując stanowisko sekretarza stanu, poinformowałem w oświadczeniu majątkowym, że od roku mam w likwidacji spółkę wraz z żoną, spółkę, która nie ma obrotów, stoi. Nie ma na niej żadnych wydarzeń gospodarczych, w związku z tym z całą pewnością jeden z udziałowców, Tadeusz Jarmuziewicz, ani nie przynosi pieniędzy, ani nie bierze pieniędzy i na pewno niczego nie podpisuje w tej spółce. Tak trwało do 2011 roku. Czterokrotnie służby odpowiedzialne za to, mówię nie przypadkiem służby przez duże S, zwłaszcza w 2007, kiedy premier powoływał mnie, służby oglądały to oświadczenie. W 2011, kiedy mnie powoływano, również służby oglądały to oświadczenie.
I nie było problemu.
Nie było żadnego problemu. W 2013 roku pojawił się problem. Przy tym samym oświadczeniu. Interpretacja jest następująca. Minister nie może prowadzić działalności gospodarczej. Okej, ja to przyjmuję. Odnosiłem wrażenie, że skoro nie ma obrotu, to nie ma działalności gospodarczej. Natomiast służby zinterpretowały to w ten sposób, że sam fakt posiadania spółki wyczerpuje znamiona prowadzenia działalności. Okej. Może i taka interpretacja jest. W związku z tym na drugi dzień rano, czyli po kilku godzinach, przepisałem udziały na żonę. Jedną fikcję zamieniłem na drugą. No bo to firma nie prowadzi działalności. W związku z tym i w tym momencie prokuratura, co robi CBA?
Ale to...
CBA powzięło podejrzenie, że to może mieć złamanie prawa miejsce w tym momencie. Przypominam, ja oświadczałem publicznie, we wszystkich, proszę wejść na stronę internetową, na wszystkich moich oświadczeniach jest, że mam taką spółkę. Ja tego nigdy nie ukrywałem. I w związku z tym prokuratura prowadzi dochodzenie w sprawie, czy takie procedowanie jest złamaniem prawa, czy nie. Tu w ogóle nie chodzi o Jarmuziewicza, bo takich gości jest więcej.
No. Ale zapisu to już by pan siedział.
Pewnie tak. Znaczy inny obyczaj polityczny, że tak powiem.
Ale to jest tak, że koledzy szukali haka na pana, żeby pana pozbawić stanowiska ministra?
Jakieś następne pytanie pan ma tam, proszę pana?
Dobrze. O prezydenturę w Opolu pytaliśmy. Pan ma już swoją jakąś ekipę, buduje? Z kim chciałby rządzić w Opolu?
Znaczy, proszę zobaczyć, że jest już, że sam skład zarządu struktur miejskich sugeruje pewne osoby, z którymi bardzo chętnie będę współpracował.
Krzysztof Kawałko? Czyli na przykład Krzysztof Kawałko.
Na przykład.
Na przykład.
Na przykład, znaczy Krzysztof Kawałko nieprzypadkowo, no wie pan, jak się faceta zna 20 lat, się z nim przez rozmaite zakręty i meandry polityczne przechodziło, no to trudno nie stawiać na gościach, z którym się zjadło beczkę soli.
Czy jest jakby naturalnym kandydatem. A inni wiceprezydenci, którzy teraz rządzą?
Wie pan, będę się musiał przyjrzeć, znaczy w ogóle jestem trzeci dzień szefem struktur, w związku z tym czekają mnie taki roadshow, a mianowicie na pewno muszę się spotkać z klubem radnym, na pewno obejrzeć wyniki głosowań, bo odnoszę wrażenie, że niektórym radnym się trochę pomyliło, w którym są klubie.
Na pewno spotkać się z szefami kół, na pewno się rozejrzeć co do ambicji poszczególnych członków i przygotowywać się chyba już do tworzenia list wyborczych do Rady Miasta i pomału, krok po kroku dochodzić do rozwiązania, żeby się to odbyło bez jakichś większych zgrzytów. Będziemy mówili o dzieleniu dóbr wyjątkowo reglamentowanych, to znaczy ilość radnych i ilość pierwszych miejsc, ilość drugich miejsc jest wyjątkowo ograniczona.
Kiedy można się spodziewać decyzji takiej ostatecznej? Kiedy Platforma ogłosi, że Tadeusz Jarmuziewicz jest naszym kandydatem?
Nie wyścigi. Nie wyścigi, to znaczy myślę, że to jest pytanie globalne, nie w skali opolskiej, tylko szerzej.
Czekamy na ten moment i życzymy udanych grzybobrań, skoro ma pan czas.
Jak głosi protokół, życzenia przyjęto z zadowoleniem.
<laughs> Dziękuję bardzo za rozmowę. Tadeusz Jarmuziewicz był moim gościem. Rozmowę prowadził Maciej Nowak.